Nazywam się Joanna Sobesto, jestem tłumaczką literatury angielskiej i przekładoznawczynią. 17 kwietnia o 13 w Collegium Maius spotkamy się, żeby porozmawiać o książce Tricia Hersey Rest is Resistance. Hersey jest performerką i poetką i w pierwszych słowach swojego manifestu zachęca nas do tego, żebyśmy czytali go na leżąco. Uważam, że to trochę więcej niż wybieg retoryczny. To pewna polityczna deklaracja. Podczas warsztatów zastanowimy się, w jaki sposób tłumaczyć manifest, taki gęsty i różnorodny tekst, z jednej strony bardzo osobisty, wręcz poetycki, momentami przypominający esej historyczny czy polityczny. Pomyślimy o tym, czy w dzisiejszych czasach słowa naprawdę mogą zmieniać świat i jaki udział mają w tym tłumacze. Będę na Was czekać. Do zobaczenia.
Cześć! Uczysz się niemieckiego i zastanawiasz się, do czego właściwie może się w życiu ten język przydać? Mam na imię Kamil i też kiedyś zadawałem sobie to pytanie. Od tamtej pory robiłem już z niemieckim wiele różnych rzeczy, a zdecydowanie najciekawszą z nich okazało się tłumaczenie literatury. Chciałbym zaprosić Cię na warsztaty, na których opowiem o tym, jak wygląda praca tłumacza i pokażę, że nie polega ona na nudnym wertowaniu słowników i podstawianiu słowa za słowo. Spróbujemy wspólnie przetłumaczyć kilka bardzo krótkich, ale wcale nie tak łatwych tekstów. Opowiem też trochę o praktycznych aspektach zawodu tłumacza i o tym, jak świat tłumaczeniowy zmienia się pod wpływem nowych technologii. Brzmi jak coś dla Ciebie? To zapraszam. Środa, 17 kwietnia w Collegium Maius przy ulicy Fredry w Poznaniu.